Zrujnowałam życie zdziry, która ukradła mi notatki. Wydarzyło się to 5 lat temu, gdy kończyłam szkołę średnią. W Szwajcarii szkoła ma 9 klas, a potem w zależności od planów na przyszłość uczysz się dalej albo szukasz pracy. Ja marzyłam o tym, aby pójść na studia, więc czekały mnie dodatkowe 3-4 lata nauki. System edukacji w naszym kraju jest zdecentralizowany, więc każdy kanton, stan narzuca własne zasady. Ten, w którym mieszkałam, był bardzo rygorystyczny, więc zaliczenie roku wymagało bardzo wysokich stopni. W liceum szybko zaprzyjaźniłam się z Chelsea, moją obecną dziewczyną, i Alicją. Alicja jest tym typem osoby, z którym miło się spędza czas, ale tylko na krótką metę. Zawsze to ona jest ofiarą. Potrafi gadać tylko o sobie i nigdy nie ponosi za nic odpowiedzialności, bo dorastała w pieczy zastępczej czy coś takiego. Zbyt długie przebywanie w jej towarzystwie mogło doprowadzić do trwałego uszkodzenia mózgu. Historia, którą wam opowiem, miała miejsce 2 miesiące przed egzaminami końcowymi. Aby ukończyć szkołę, oczywiście musiałyśmy je zdać, ale stanowiły one tylko 50% oceny ostatecznej. O drugiej połowie decydowały wyniki z ostatniego świadectwa. Oznacza to, że gdybym miała piątkę na egzaminie końcowym z języka angielskiego, ale trójkę na świadectwie, moja ocena końcowa wyniosłaby 4. Dla Alicji stanowiło to ogromny problem, ponieważ jej ostatnie świadectwo nie należało do najlepszych. Żeby ukończyć szkołę, musiała celująco zdać egzaminy z większości przedmiotów. Można by więc pomyśleć, że w takiej sytuacji zabierze się za robienie notatek i będzie zakuwać do odciny, prawda? Oczywiście, że nie. Dziewczyna zwlekała do ostatniej chwili, podczas gdy ja i Chelsea robiłyśmy wszystko, aby wypaść jak najlepiej. Co ważne, zawsze byłam tą dziewczyną, która udostępniała swoje notatki na czacie grupowym, jeśli ktoś ich potrzebował. W przypadku matematyki musieliśmy umieć masę rzeczy, więc skrupulatnie rozpisywałam każdy temat, a utworzone materiały trzymałam w teczce w szafce. Część z nich wylądowała na grupie, ale tylko wtedy, gdy ktoś ładnie poprosił. Było ich zbyt dużo, żeby chciało mi się robić im wszystkim zdjęcia. Wyobraźcie sobie moje przerażenie, kiedy pewnego dnia poszłam do szafki i ich tam nie zastałam. Pisałam je tygodniami i szukałam drugie tyle. Miałam z 3 ataki paniki, ponieważ myślałam, że będę musiała je zrobić od nowa, inaczej nie zdam. Kiedy już straciłam wszelką nadzieję i miałam zacząć od początku, Alicja przyszła do mnie i powiedziała, że zabrała je, gdy poprosiłam ją o przyniesienie mi książki z szafki. Początkowo w ogóle nie planowała mi o tym powiedzieć, bo przecież miałam je już wystarczająco długo i mogłam sobie zrobić kopię.
Stopień rozwydrzenia, który zaprezentowała tamtego dnia, wystarczył, abym obmyśliła okrutny plan zemsty. Nie tylko ukradła moje notatki, ale również nie oddałaby mi ich, gdybym nie zawracała jej dupy. Na szczęście była tylko kumpelą z liceum i szczerze mnie nie obchodziło, co się z nią stanie. Chciała wojny, to ją dostała. Gdyby nie była tak zadufana w sobie, to nigdy by do tego nie doszło. Przeprosiłam za zrobienie niepotrzebnego zamieszania, prawie wybuchając, gdy śmiała zrzucić winę na mnie i wróciłam do swoich zajęć, udając, że nic się nie stało. Alicja niczego się nie nauczyła i wydzwaniała do mnie z prośbą o notatki z innych książek. Specjalnie wybierała takie same lektury, aby nie musieć się dodatkowo uczyć. Zaczęłam więc dawać jej błędne analizy i tworzyć fałszywe notatki, mające za zadanie ją pogrążyć. Gdyby czytała książki, wiedziałaby, że to wierutne bzdury, ale w przypadku dziewczyny był to zbyt duży wysiłek. Trochę mi to zajęło, ale zrobiłam tak w przypadku każdego przedmiotu poza matematyką, bo na to było już za późno. Angielski, niemiecki, francuski, chemia, fizyka i psychologia – nic mi nie umknęło. Nie mogłam się doczekać, aż otrzymamy wyniki, a dziewczyna zda sobie sprawę, że zadarła z niewłaściwym kujonem. Dzień przed ukończeniem szkoły nauczyciel zaprosił nas do pubu na mecz piłki nożnej, którego nawet nie pamiętam, i rozdanie wyników. Zdałam z oceną 5,38, co w Szwajcarii jest naprawdę wysokim wynikiem. Alicja natomiast oblała wszystkie zajęcia poza matematyką i psychologią, kończąc, a raczej nie, szkołę z oceną 3,21. Wygląda na to, że naprawdę przestudiowała moje notatki, stroniąc przy tym od lektur i podręczników. Nie mogłam powstrzymać śmiechu. Moja dziewczyna do dziś uważa, że to było okrutne, ale według mnie Alicja na wszystko sobie zasłużyła. To był jedyny sposób, aby ukrócić jej narcyzm. Z tego, co słyszałam, obecnie powtarza rok i stara się z całych sił, aby go zaliczyć. Mam nadzieję, że tym razem nie kradnie przyjaciołom notatek. Myślałaś, że możesz bezkarnie zrujnować mi życie w koledżu? Chyba oszalałaś. Jestem studentem i robię licencjat za granicą. Pomyślałem, że będzie to dobry sposób na poznanie nowych ludzi, nauczenie się samodzielności i tym podobnych. Przez pierwszy miesiąc wszystko było w porządku. Poznałem mnóstwo nowych ludzi, w tym Serenę. Był to ten typ dziewczyny, która bez względu na okoliczności musiała być zawsze w centrum uwagi, ale poza tym wydawała się całkiem miła. Nasza początkowa ekipa składała się z 15 osób. Pewnego dnia Serena powiedziała mi, że jedzie na wakacje do mojego rodzinnego kraju i że jeśli będę potrzebować czegoś z domu, chętnie mi to przywiezie.
Zgodziłem się, a następnie wręczyłem jej połowę moich oszczędności, aby pokryć wszelkie potencjalne koszty transportu. Potem napisałem wiadomość do mamy, która obiecała przygotować mi i Serenie karton domowego jedzenia, żeby na luzie starczyło nam obojgu. Jeśli wydaje wam się to zbyt piękne, żeby było prawdziwe, to macie rację. Zdzira ukradła moje pieniądze, a jedzenie wyrzuciła do śmieci. Kiedy skończyła mi się reszta oszczędności, znalazłem się w kropce. Nie wiedziałem, co zrobić, więc powiedziałem wszystkim prawdę, ale ze względu na popularność Sereny nikt mi nie uwierzył. Niestety dziewczyna nie zamierzała puścić mi tego płazem i postanowiła doszczętnie zniszczyć moje życie towarzyskie. Zaczęła rozpowszechniać plotki na mój temat i zadawać się z ludźmi, z którymi miałem dobry kontakt. Za każdym razem, gdy znajdowałem nowych znajomych, jędza podążała za mną i robiła wszystko, aby mnie wyalienować. Pod koniec pierwszego roku studiów zostało mi zaledwie 3 przyjaciół, którzy w przeszłości również padli ofiarą Sereny. Miałem ochotę się poddać i rzucić to wszystko, ale nie mogłem dać jej tej satysfakcji. Na szczęście, pomimo swoich zdolności społecznych oraz umiejętności manipulacyjnych, dziewczyna nie należała do najbystrzejszych uczniów. Aby jakoś sobie poradzić ze szkołą, plagiatowała wszystkie zadania, ściągała na egzaminach i tak dalej. Dowiedziałem się o tym i przez następne 3 lata zbierałem dowody mogące ją pogrążyć. Zrzuty ekranu, wiadomości głosowe, zeznania ludzi, którzy wciąż ze mną rozmawiali i przede wszystkim skopiowane prace. Dodatkowo Serena pochodziła z bardzo konserwatywnej rodziny, ale sama nie była w żaden sposób święta. Często zdarzało jej się podrywać facetów i spędzać z nimi upojną noc w pokojach hotelowych, co również postanowiłem udokumentować. Wisienką na tym wielowarstwowym torcie było wykorzystanie prawa na moją korzyść. Tak się składa, że w kraju, w którym studiowałem, tytuł licencjata można otrzymać tylko do określonego roku życia. Oznacza to, że niektóre kierunki nie przyjmują uczniów, którzy przekroczyli te granice wieku. Jak się możecie domyślić, ta furtka zamknęła się za Sereną, kiedy byliśmy na ostatnim roku studiów. Właśnie dlatego czekałem 3 lata, aby wcielić mój plan w życie. Kiedy nadszedł odpowiedni czas, wysłałem zebrane dowody do wszystkich pracowników administracji, każdego profesora, który kiedykolwiek uczył Serenę, dziekana oraz jej rodziców. Wczoraj dziewczyna została oficjalnie wydalona ze szkoły, a rodzice się jej wyrzekli. Ze względu na swój wiek nie może już nawet uzyskać dyplomu w dziedzinie, która ją interesuje, chyba że wyjedzie z kraju. To jednak nie jest aktualnie możliwe, ponieważ matka i ojciec nie chcą mieć z nią nic wspólnego.
Zarobiłam 40 tysięcy dolarów za przypadkowe zwierzenie się mojej plotkarskiej współpracowniczce. Dawno temu pracowałam w małej sieci salonów fryzjerskich w Stanach Zjednoczonych za minimalną stawkę krajową plus napiwki. Dodatkowo nasze zarobki zależały również od ilości obsłużonych ludzi. Im więcej klientów, tym więcej pieniędzy. Było nawet znośnie, dopóki szefostwo nie wymyśliło promocji z okazji powrotu do szkoły. Czystą głupotą było oferowanie strzyżenia za 10 dolarów w okresie, w którym jest na nie największy popyt. Ale kim ja jestem, żeby podważać decyzję zarządu? Aby ogłosić tę wspaniałą ofertę, musiałyśmy wdrapać się na chwiejny stołek i zawiesić dość sporawy baner nad drzwiami salonu. Było to niebezpieczne samo w sobie, a nierówny chodnik wcale nie ułatwiał nam zadania. Ponadto kierowniczka nalegała, abyśmy zakładali i zdejmowali reklamę 2 razy dziennie na wypadek, gdyby ktoś chciał ją ukraść, bo przecież każdy mieszkaniec Stanów marzył, aby świsnąć baner z naszym logo i napisem strzyżenie za 10 dolarów. Niemiłosiernie mnie to irytowało, ale nie mogłam się doczekać wypłaty. Wiedziałam, że w tamtym miesiącu przeszłam samą siebie, jeśli chodzi o ilość klientów, co powinno przełożyć się na niezłe pieniądze. Tyle, że tak się nie stało. Wszystko to za sprawą naszej cudownej zniżki, przez którą zarobiliśmy znacznie mniej niż zwykle. Pracowałam tam od lat i była to najniższa wrześniowa wypłata, jaką kiedykolwiek dostałam. Kiedy przyszłam do pracy następnego dnia, byłam wkurzona, ale nie dałam tego po sobie poznać. Tego ranka wieszałam baner z pracownicą, która była pupilkiem szefa i koszmarną plotkarą. Gdy nadeszła moja kolej, aby wdrapać się na stołek, powiedziałam, iż cieszę się, że to ostatni raz, kiedy muszę to robić. Planowałam zażartować, że w końcu spadnę, rozwalę sobie łeb i będę miała spokój, ale do głowy przyszedł mi inny pomysł, który momentalnie wprowadziłam w życie. Kiedy dziewczyna zapytała dlaczego, odpowiedziałam, że dostałam ofertę pracy w innym salonie z ustalonym grafikiem, wyższą prowizją i dodatkowymi $5 za godzinę. Skłamałam, że chciałam przepracować jeszcze te 2 tygodnie, ale potrzebowali mnie wcześniej, więc zawijam po weekendzie. Na koniec zaznaczyłam, żeby absolutnie nikomu o tym nie mówiła, a w szczególności kierowniczce. Tego dnia wyszłam z roboty znacznie wcześniej, dając moim kłamstewkom się rozejść. Następnego dnia zostałam zaproszona na dywanik, ponieważ menedżerkę doszły słuchy o moim odejściu. Powiedziałam jej, że dostałam o wiele lepszą ofertę gdzie indziej, ale chętnie zostanę, jeśli zaproponuje mi coś korzystniejszego.
W sprawie podwyżki musiała skontaktować się z liderem okręgu, ale powiedziała, że możemy na spokojnie przedyskutować godziny pracy. W niektóre dni harowałam do 21, a potem musiałam wstać na 9, co sprawiało, że znalezienie opieki dla mojego dziecka graniczyło z cudem. Byłam cała w skowronkach, bo w końcu miało się to zmienić. Dodatkowo szefostwo zgodziło się na podwyżkę, ponieważ konsekwentnie zajmowałam drugie miejsce pod względem oferowanych usług w naszym salonie oraz całym okręgu. Pracowałam tam przez kolejne 5 lat i zarobiłam dodatkowe 39 tysięcy dolarów za wyjawienie mojego sekretu salonowej plotkarze. Do tego otrzymałam 20% prowizji od usług w przedziale od 500 do 1000 dolarów tygodniowo. Od tego momentu zaczęłam drukować rachunki sprzedaży usług z poprzedniego dnia na początku każdej zmiany. W ten sposób, gdy kierownictwo dostosowywało wypłaty w celu uwzględnienia zniżek i kuponów, mogłam odwołać się do moich danych i zakwestionować wszelkie rozbieżności. Niestety zarząd udawał, że nic nie mogą z tym zrobić. Sporadycznie poruszałam ten problem przez kolejnych 5 lat, a gdy przywrócono promocję z okazji powrotu do szkoły, odeszłam. Kilka miesięcy później poinformowano mnie, że pracownik z innego stanu złożył przeciwko firmie pozew zbiorowy i prosił, abym się przyłączyła. Zgodziłam się, a prawnik był w niebie, gdy otrzymał dokumentację z 5 lat, e-maile od firmy, listy płac i tym podobne. Ostatecznie musieli przejrzeć wszystkie moje wypłaty i zrekompensować wszelkie niezgodności. Obejmowało to wszystkie darmowe oraz objęte zniżką strzyżenia. Oprócz tego firma musiała mi również wypłacić 10 tysięcy dolarów w ramach ugody, na którą przystaliśmy. Kto by pomyślał, że kłamstwo jednak popłaca.